Siemanko, widzowie, dzisiaj gramy w... No, trzeba tak sobie skakać na pogo. Nie wiem. Może graliście? O, mam checkpoint. No, fajne te pogo. A jeśli nie skakaliście kiedykolwiek na pogo, to no to napiszcie pogo w komentarzach i zasubskrybujcie. No mało brakuje do 1000. Uuu, ale pogo. To jest fajne. Dobra, a jak mieliście kiedykolwiek pogo, to napiszcie ten. O, jak napiszecie te pogo, to wam przypnę serduszko w komentarzach. Nie? I ja się ucieszę. Moi widzowie też. Pamiętajcie, że filmy będą się codziennie pojawiać z jakiejś gry. Może zaczniemy nagrywać Stumble Guys. Może zaczniemy Brawl Starsa. Ale to na 100 tysięcy subów, nie? Na razie. O, i jutro zagramy sobie w 99 nocy z moim bratem ciotecznym. O, ale wyskoczyłem, widzowie! Jestem. O, i pamiętajcie, jak skakaliście na pogo, to zostawcie ten komentarz. Bo ja skakałem. Aha, widzowie, jak mogłem tak sobie przejść. A to, a ja bym chciał, no pogo tu za 2000. Uuu, jedyny raz. A dobra, o, pogo sobie kupimy. Nie. Dobra. Najtańsze pogo jest za 250. To będziemy... Let's go. Umarłem, kurczę, szkoda, szkoda. Let's go, widzowie, ale go z umierania, nie? Jezu, to samo. No, słabo.
To widzowie. No, czekajcie. No fajnie. Fajne obby. No. O, wam powiem na jedną rzecz. Za w środę coś przyjdzie, zrobię to i pokażę w prawdziwym życiu. I pewnie się no, zaskoczycie, co dziecko no może mieć na ręce. Wypiszcie w komentarzach. Co mogę mieć na ręce. Albo na nodze. I może na szyi nawet. Na ty. I już dalej nie będę zdradzać. Ale fajne. Uuu, jak pięknie. A jeśli ja teraz nie umrę, widzowie, jestem goł. Mam 230. O to tak, można i takie backspin. To by się przydało. No, dobra, ja kupiłem sobie Pogo 250. Ale wywaliliśmy hajsu. Ale mamy dalej, dobra. Ale one chyba nic nie zmienią, nie? Czy ja wydałem ten hajs gdy? Niepotrzebny właśnie. Ja mogę sobie kupić hakera, nie? Za 3000. Albo nie. Dalej się skacze, czekajcie. Tak, dalej się skacze. Wow, ale go. No, ostatnim się wywaliłem. O, spin ma. Nie? U, patrzcie. To są 2 metry. I ja skaczę może 2 metry dalej, nie? Idź to. Śmiesznie. Ja mogę skakać te 2 metry dalej. Także. Czekaj. Ciekawe, co długość ma. O, lepiej nie będę U, ale to ten gość jest chyba szybko idzie.
No widzowie, co ja wam powiem? No troszeczkę te 2 metry, a no źle i dobrze. To za Robux nie ma Robux i tak bym nie kupił, bo byśmy i tak w to nie grali, pewnie nie. Ja opłaca się wydawać na Robuxów na takie rzeczy. Ja jestem, nie wytrzymam, widzowie. O, to jest ten moment, tyle. Jak ja o, to jest tak leci. Dobra. Ło, ja PDB, widzowie! Nie wytrzymię! A tak, jestem na huśtawce, widzowie. Ale goat! Czy wy to widzieliście? O, ja skaczę 3 metry do... O, to są 2 metry! Ale się wyskakałem. O, jestem goatem. Widzowie, to nie jest potrzebne. Nie, ja. Ale wyskakałem, to ja połowę mapy tak przeszłem. No to napiszcie, czy nie widzicie, że takie coś wyskakuje. Na przykład na jakimś serwerze, nie? Jak na sam początek, jak czasami to się wyskoczyła biegnie. Ja PDB. Kosti! No to nie mówię, nie? Czy ja jestem najlepszym parkurowcem? Czy wy to widzieliście? Czy wy to widzieliście? O! A ja o tak to robię. Ale go, ale go, czajcie to? Czy ja jakim jestem Spidermanem? Ale Sigma! Sigma, ale go. Ale go. O ja, widzowie, na ostatnim, ale lol, pech, pech. Ja. A muszę zebrać na tego no hakera kogo, bo mi już nie daje. Albo to 2 metry w górę, albo mi się... Nie, to nie. No to super, sobie robię, może sobie nie wiem pewnie na ale go.
O, ale go. Widzicie, widzowie? Jeszcze te 2 metry dalej. Czy to są 2 metry? Powiedzcie mi. No to jest gra, nie? To może mieć nawet 100 metrów w tej grze. Widzicie to? Muszę w tej grze. Ej, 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 widzowie, o, to jest jeden typ tego no chłopaka, co się popisuje na czyichś urodzinach, nie? O, ja. Ale skiepściłem, nie? Mam 93%. O i ani razu mnie to nie walnęło, nie wywaliło, nie? O ja. Jezu. Ojdź. O, pierwszy raz mnie wywaliło. A te pogo za 450. Nie? No, aha, jedę do tyłu. Uf, ojdź. To nie jest możliwe, że ja zrobię te 40, nie? Pierwszy, po drugie może w następnym filmiku, jak będzie kontynuacja. Na pewno będzie jakaś, na pewno będziemy nagrywać. O, widzowie, widziałem takie shorty z takie bejkoniki. No, że coś tam mówi, że jakiś haker. I jeśli widzieliście takie coś, napiszcie w komentarzach noob. Albo pro. Albo haker, nie? Co wolicie? 99%. Przeskakuję to tak. Muszę tak skoczyć. Up, up. Uuu. Coś mi wyskoczyło, nie wiem, co to jest. I no i wygraliśmy. Dziękuję wam, widzowie. Naprawdę. Zostawcie lajka i suba. Opłaca się zostawić tego lajka. Nie? I co? I kończymy. O, widzowie, napiszcie w komentarzach, czy lubicie Robloxa. Nara!